Pociąg został wyprawiony na szlak. Aż do czasu dojechania do następnego posterunku zapowiadawczego maszynista jest pozbawiony jakiejkolwiek możliwości nawiązania łączności podczas ruchu pociągu. Zdany jest całkowicie na własne siły i na los, który nie zawsze jest szczęśliwy. Na każdym kilometrze może zdarzyć się wypadek.
Początek drugiej połowy lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Rosło zadłużenie Polski, a rząd wprowadzał kolejne podwyżki cen zdecydowanej większości artykułów. W samym roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym podrożały między innymi chleb, mięso i dwukrotnie cukier. Solidarność ostatecznie zrealizowała swój plan wyjścia z podziemia. Tymczasem od awarii w czarnobylskiej elektrowni atomowej minęło kilka miesięcy, a w utworzonej już zonie trwał proces likwidacji jej skutków. W bezpieczeństwie transportu kolejowego rok po katastrofie w Suszu sytuacja nie do końca wyglądała ciekawie. Doszło do kilku wypadków kolejowych. Jednym z nich było najechanie w Chorzewie Siemkowicach z szóstego sierpnia, w wyniku którego zginęła jedna osoba. Innym zdarzeniem była katastrofa w Łochowie z czternastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego, w której zginęło dwóch pracowników kolei. Jak się miało okazać, wprowadzenie radiotelefonów do kabin lokomotyw nie od razu poprawiło poziom bezpieczeństwa. Ze stacji Podlasek w kierunku Osowca wyjechał pociąg osobowy numer siedemdziesiąt dziewięć zero trzydzieści dwa relacji Ełk-Białystok. Na czele ośmiu wagonów znajdował się przydzielony do białostockiej lokomotywowni spalinowóz S P czterdzieści pięć sto jeden, ten sam, który w latach siedemdziesiątych prowadził pierwszy pociąg trakcji spalinowej w relacji Białystok-Warszawa. Tego ranka panowała mgła. Jazda przebiegała normalnie do stacji Podlasek niedaleko Grajewa. sześć kilometrów za nią, przy prędkości około siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, załoga S P czterdzieści pięć nagle zobaczyła znajdujące się maksymalnie sto metrów przed nimi sygnały końca pociągu. Należały one do składu towarowego numer siedemdziesiąt dziewięć zero osiemdziesiąt sześć z Grajewa do Białegostoku. Maszynista błyskawicznie wdrożył hamowanie nagłe i nakazał swojemu pomocnikowi ewakuację do maszynowni, po czym sam to uczynił. Do najechania doszło przy prędkości pięćdziesięciu jeden kilometrów na godzinę na łuku między Ciemnoszyjami a Białogrądami, tuż przy obecnym przejeździe kolejowym. Siła zderzenia przesunęła stojący pociąg towarowy o kilka metrów. Maszynista oraz pomocnik osobowego zdołali się ewakuować do maszynowni. Siła uderzenia rzuciła ich na podłogę, jednak udało im się uniknąć obrażeń i po wyważeniu zablokowanych drzwi obaj wydostali się z przedziału, a następnie przeszli do drugiej kabiny spalinowozu.
skąd za pośrednictwem radiotelefonu poinformowali dyżurnych z Podlaska i Osowca o wypadku. Kilka minut wcześniej to samo zrobił maszynista pociągu towarowego. Służby pojawiły się na miejscu wypadku dość szybko. W wyniku najechania jedynie dwóch pasażerów zostało rannych. Zostały rozbite trzy wagony pociągu towarowego, z których wysypało się łącznie dziesięć ton pszenicy oraz przednia kabina A spalinowozu S P czterdzieści pięć. Linia kolejowa z Białegostoku do Ełku była zablokowana do godziny piętnastej, a straty wyniosły milion pięćset siedemdziesiąt sześć tysięcy starych złotych. To, dlaczego osobowy najechał na stojący towarowy oraz dlaczego w ogóle towarowy stał na szlaku, miała wyjaśnić komisja kolejowa. Po przybyciu na miejsce wypadku i wysłuchaniu załogi towarowego, śledczy ustalili, że przyczyną postoju składu była naprawa hamulca lokomotywy. Konkretnie chodziło o to, że ostatnia oś spalinowozu S T czterdzieści cztery czterysta czterdzieści prowadzącego towarowy siedemdziesiąt dziewięć zero osiemdziesiąt sześć była zahamowana. Załoga dowiedziała się o tym od dyżurnego ruchu stacji Podlasek poprzez radiotelefon. Pierwotnie skład zatrzymał się nieco ponad dwa kilometry za Podlaskiem, jednak podjęta próba ręcznego luzowania hamulca nic nie dała i na ponownym postoju dwa i pół kilometra dalej maszynista z pomocnikiem postanowili klocek hamulcowy z powstałą naroślą metalu po prostu wybić. Okazało się również, że maszynista towarowego otrzymał rozkaz szczególny zezwalający na pominięcie semafora wyjazdowego za pośrednictwem radiotelefonu, nie zatrzymując uprzednio pociągu. Z kolei odpowiedź na pytanie, dlaczego osobowy siedemdziesiąt dziewięć zero trzydzieści dwa pojawił się na szlaku do Osowca, znajdowała się w rozkazie szczególnym S wydanym przez dyżurnego stacji Podlasek. Zezwalał on, tylko po otrzymaniu tego konkretnego rozkazu, na przejechanie obok semafora wyjazdowego, który wskazywał sygnał stój. Wkrótce okazało się, że dwa dni przed wypadkiem z jakiegoś powodu na stacji Podlasek nie doszło do odblokowania się bloku pozwolenia dla odcinka do Osowca, przez co wprowadzono na tym odcinku szlaku telefoniczne zapowiadanie pociągów. Jak zauważył Władysław Ryński, na tym fragmencie linii kolejowej numer trzydzieści osiem łącza półsamoczynnej blokady liniowej szły drogą napowietrzną. I podczas sprawdzenia linii napowietrznej po wypadku wyszło, że na jednym z fragmentów znajduje się przerwa w drutach, a po jej naprawieniu wszystko zaczęło działać. Powód braku naprawy dosłownie ciężko skomentować. Gdy monter z odcinka automatyki w Ełku przyjechał dwudziestego dziewiątego października około trzynastej do Podlaska, dokonał co prawda sprawdzenia linii napowietrznej razem z innym pracownikiem, jednak tylko do granicy odcinka ełckiego. Pomiędzy stacjami Podlasek i Osowiec przebiegała granica odcinków automatyki w Ełku i Białymstoku.
O fakcie przeprowadzonej kontroli zameldował przełożonemu, stwierdzając jednocześnie, że usterka leży po stronie odcinka białostockiego. Z kolei informację, że między Podlaskiem a Ełkiem doszło do awarii półsamoczynnej blokady liniowej, dyżurny z Osowca przekazał monterowi z Białegostoku dopiero o siedemnastej trzydzieści. Ten z kolei powiedział, że usterkę naprawi następnego dnia. Uwaga śledczych skupiła się wówczas na dyżurnym ruchu ze stacji Podlasek. Ten przyznał bez ogródek, że przekazał rozkaz szczególny S załodze osobowego siedemdziesiąt dziewięć zero trzydzieści dwa pomimo braku otrzymania potwierdzenia przybycia towarowego siedemdziesiąt dziewięć zero osiemdziesiąt sześć do Osowca, wiedzy o zablokowanym hamulcu w lokomotywie z tego pociągu i braku zgody na wyprawienie osobowego. Najprawdopodobniej po prostu zapomniał, że szlak do Osowca jest zajęty. Dodatkowo wyszło na jaw, że zdanie oraz przyjęcie służby przez pracowników na stacji Podlasek nie przebiegało zgodnie z przepisami. Dyżurny kończący służbę po wpisaniu do dokumentów, iż służbę zakończył, dalej kierował ruchem pociągów na stacji, podczas gdy jego zmiennik przyjmował kasę biletowo-bagażową i dopiero po zakończeniu tej czynności przyjmował służbę dyżurnego ruchu. Ostatecznie, gdy dyżurny przekazał stacji w Osowcu, że z Podlaska wyjechał osobowy, tamtejszy dyżurny odpowiedział: czyś ty zwariował? Towarowy siedemdziesiąt dziewięć zero osiemdziesiąt sześć nie przybył jeszcze do mnie. Na co dyżurny z Podlaska odpowiedział: jak to? Już dawno powinien być u ciebie. Chwilę później złapał za radiotelefon i zaczął wywoływać oba pociągi. Pozostał jeszcze jeden problem. Dlaczego załoga osobowego nie odpowiadała na wezwania dyżurnego z Podlaska? Śledczy odkryli, że w czynnej kabinie S P czterdzieści pięć sto jeden radiotelefon był niesprawny od ponad pół roku. Zawiadowca odcinka automatyki odpowiedzialny za radiotelefony uważał, że naprawę powinno przeprowadzić Z N T K, podczas gdy faktycznie była za to odpowiedzialna służba automatyki i telekomunikacji. Jedyne czynne urządzenie znajdowało się w nieczynnej kabinie B, jednak w Ełku nie obrócono lokomotywy tak, aby kabina B była tą czynną. Jak podaje Władysław Ryński w swoim artykule, w wyniku śledztwa ukarany został dyżurny ruchu ze stacji Podlasek. Pracownicy, którzy byli odpowiedzialni za nienaprawienie blokady liniowej oraz radiotelefonu w S P czterdzieści pięć, a także mechanik pociągu towarowego za niezatrzymanie się w celu otrzymania rozkazu szczególnego od dyżurnego ruchu. Dodatkowo ukarani zostali zawiadowca stacji Podlasek oraz kontroler ruchu za tolerowanie nieprawidłowego przekazywania służby przez dyżurnych. Konkretna wysokość kar nie jest jednak znana.